Witam kochani, Szefirek tutaj. Szefirek, bo szef w kuchni, Irek, bo Irek, Irek Ciara. Um, w dużym skrócie, z dużego miasta w Stanach Zjednoczonych, z Nowego Jorku, um, na małą wieś w Polsce. Czy to przypadek, czy to tak miało być, to nie mi oceniać. W każdym razie w dużym mieście w Stanach, jakieś dziesięć lat temu, już gdzie, gdzie jedzenie fatalne, gdzie wszyscy zatruci już od lat, nurty prozdrowotne miały, miały już pewną siłę. W Polsce niestety jeszcze, stety niestety, świadomość była niewielka. No i zjawia się Szefirek, zjawia się w Polsce, zaczyna gadać, zaczyna gadać na internecie, zaczyna gadać w radiu, zaczyna nawet ma swoją, swój program w T V P, żona moja ma swój program na YouTubie, także Szefirek gada i tuba niesie to w świat polskojęzyczny i spotyka się to z, z, spotyka się to z ludźmi, którzy to odbierają i świadomość, myślę, że wzrasta w ten sposób, także mogę sobie przypisać taką cegiełkę do, do tego, gdzie jesteśmy w tym miejscu, że, że moja zasługa poniekąd to jest to, że, że Polska wraca do korzeni, do tradycyjnego odżywiania się, do, do ziołolecznictwa, do innych, do terapii żywieniowych, do żywienia terapeutycznego, czyli moja sygnatura. A więc taki przypadek chciał, że, że Szefirek jest w Polsce i że gada po polsku i że przenosi to, co się nauczył gdzieś tam za oceanem od różnych międzynarodowych sław i autorytetów, wraca z tym do Polski. To jest co? Dla kogo to robię, dla kogo to robię i dlaczego to robię i dla kogo? Myślę, że robię to dlatego, właściwie to dla niczego to nie robię. To robię to z takiej czystej, nieodpartej, prastarej chęci podzielenia się czymś, czymś wspaniałym z innymi. Czyli odkryłem coś dla siebie, początkowo dla siebie, później dla moich klientów, dla moich bliskich, dla mojej rodziny, dla, dla, dla moich znajomych. A, a okazuje się, że, że jest szansa, jest okazja ku temu, żeby się podzielić tym z innymi, z szerszą, z szerszym gronem odbiorców, z szerszą rzeszą. No i to robię. Więc robię to Z takiej świadomej trochę, trochę nieświadomej chęci podzielenia się czymś wspaniałym z ludźmi, z bliźnimi. No i tutaj już odpowiadam drugą część, czyli dla kogo to robię. Robię to dla ludzi, chociaż nie tylko dla ludzi, robię to też dla istot żywych, chyba wszystkich istot żywych, z którymi dzielimy się tą na wspaniałą planetą. Nie mam, mam i nie mam, ale nie mam konkretnego miejsca w necie, w eterze, gdzie można wszystko to, o czym powiedziałem, znaleźć razem. Także tutaj praca dla zainteresowanych. Wystarczyłoby wpisać w Google Szefirek i tam wyjdzie dużo. Albo Irek Ciara, albo Szefirek i wyjdą programy, które zrobiłem z Telewizją Polską, może trochę z T V N-em, może w, w radiu były wywiady jakieś ze mną. Jest dużo w necie, jest kanał mojej żony na YouTubie, Therapeutic Mama. Są artykuły, są wywiady ze mną w czasopismach prozdrowotnych. Także to wszystko gdzieś tam jest, chociaż nie ma jakiegoś konkretnego miejsca jednego, gdzie bym to wszystko miał zgromadzone, bo, bo jestem trochę a, no tak naprawdę nie, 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 niezorganizowany, ale też nie, nie mam takiej potrzeby, żeby, to, żeby mieć wszystko usystematyzowane w jednym miejscu. Dlatego a, i też poza tym pstrągiem jestem, który pod prąd płynie ze Stanów do Polski w momencie, kiedy cała, cała Polska wyjeżdża gdzieś. A, no i tak samo z tą organizacją i, i, i z tym, żeby, żeby coś sprzedać, więc nic nie sprzedaję. Jak mam nadmiar ziół, to można to ode mnie kupić. Ci, którzy mnie znają, wiedzą jak. Namiary na mnie są. Mój numer telefonu i mój e-mail jest w necie dostępny, także jak są zioła, to, to jeśli mamy ich więcej, to chętnie się tym dzielę. Jak mam jakieś napoje czy suszywo, rzeczy, które robię u siebie w kuchni, to też można ode mnie skubnąć, chociaż to nie jest moja, a, to nie jest moja, to nie jest mój nurt. Myślę, że mój nurt to jest głównie szerzenie świadomości. A to w dużym skrócie tyle. Pozdrawiam wszystkich serdecznie z, z, ze wspaniałego Dolnego Śląska. Szefirek.